Zadanie ósme. Matematyka, poziom rozszerzony, matura próbna z Operonem, listopad dwa tysiące dziewiętnasty. Wykaż, że dla dowolnych liczb rzeczywistych zachodzi podana nierówność. No to pierwsze, co warto zrobić, to przyrównać to do zera, czyli w sumie przerzucić wszystko na jedną stronę, tak żeby z prawej było zero. A zatem mamy dwa x kwadrat, dodać, dodać pięć y kwadrat, dodać dziesięć, odjąć sześć x y, odjąć cztery y ma być większe od zera. No to szukamy tego większego od zera. I akurat no musimy tutaj spróbować znaleźć jakieś wzory skróconego mnożenia, żeby pasowały na kwadrat, bo kwadrat dowolnej liczby zawsze jest liczbą dodatnią. Aczkolwiek tutaj kluczem do rozwiązania tego zadania jest pomnożenie tego wszystkiego razy dwa. I wtedy dostaniemy cztery x kwadrat, dodać dziesięć y kwadrat, dodać dwadzieścia, odjąć dwanaście x y i odjąć osiem y. Teraz pójdzie już jak po maśle, tylko to właśnie mnożenie razy dwa było tutaj taką niespodzianką po prostu. Dobra, w takim razie to, co warto zauważyć, zajmijmy się po prostu tymi x-ami kwadrat. No to te x kwadrat, no to będziemy mieć dwa x. Czy plus, czy minus, to się okaże, ale y kwadrat, żeby tego się pozbyć, no to żeby to był kwadrat, to raczej trzeba by było mieć w nawiasie po wymnożeniu, nie w nawiasie, po wymnożeniu dziewięć y kwadrat, no to w takim razie tu będziemy mieć trzy y. Jak to podniesiemy całość do kwadratu, dostaniemy też środkowy wyraz i będziemy mieć dwa razy A B, czyli dwa razy dwa jest cztery, razy trzy jest dwanaście i akurat dostaniemy dwunastkę, która jest tutaj, czyli w takim razie wypadałoby, żeby tu w nawiasie był minus. No dobra, wymnożymy to, żeby był spokój. Mamy cztery x kwadrat, odjąć dwanaście x y, dodać dziewięć y kwadrat. Mamy z tego pierwszego nawiasu takie coś. No dobra, załatwione mamy to, trochę to i to całkowicie. Z tego zostaje nam plus jeden y kwadrat, czyli po prostu y kwadrat, czyli to też już jest załatwione. I odjąć osiem y, dodać dwadzieścia, czyli minus osiem y sobie tutaj przepiszę i plus dwadzieścia, ale zobaczcie, mamy y kwadrat, odjąć osiem y, dodać dwadzieścia. Y kwadrat to osiem y. Ja proponuję tutaj napisać plus szesnaście, plus cztery i wtedy łatwo zobaczycie, że tutaj też jest wynik mnożenia, w sumie potęgowania pewnego nawiasu. I to jest właśnie ten oto nawias tutaj. Mamy y odjąć po prostu cztery do kwadratu. I w ten sposób znaleźliśmy to, to i to. I zostaje jeszcze plus cztery. Ma być większe od zera. Teraz wystarczy to ładnie przepisać, czyli to, co już ustaliliśmy, czyli ten nawias tutaj. Tak, odjąć trzy y do kwadratu, dodać y odjąć cztery też do kwadratu, dodać cztery i ładnie napisać uzasadnienie, że ten nawias jest zawsze większy od zera, ten nawias jest zawsze od zera ze względu właśnie na te kwadraty tu i tu, tu i tu. No a plus cztery to do każdej dodatniej jak dodamy cztery też jest większe od zera, a zatem suma wszystkich liczb dodatnich jest większa od zera, co kończy dowód.